Dobra, znaleźliśmy jaskinię. Maciek, kamera na wejście.
Latam za wami z kamerą jak jakiś przygłup. Kiedy wreszcie dostanę wynagrodzenie?
Miskę ryżu co najwyżej, rób co ci każę, bo inaczej pogadamy. Okej, tak więc aby odkryć to oto gruzowisko, musimy rozwalić je kilofem. Zniszczenie go daje również trochę kamienia i krzemienia. Z otwartego wyjścia każdego wieczoru będą wylatywać bazy toperze, których polecam unikać. Chyba że macie broń zadającą więcej niż pięćdziesiąt damage'a, która pozwoli wam je zone-hitować. Maciek, wypierdalaj do jaskiń.
Czarno to widzę.
No co ty nie powiesz, jak jest kurwa ciemno! Warto wspomnieć jeszcze o tym, że jaskinie trzeba włączyć w ustawieniach generowania i są one dodatkowym serwerem świata, więc w przypadku naprawdę ekstremalnie gównianych komputerów nie polecam ich włączać. Niestety albo stety w jaskiniach znajduje się tak naprawdę większość niezbędnego kontentu z całej gry.
W sumie to po co tu leziemy?
Maxwell wyjebał się na jeleniu cyklopie i teraz idziemy do Wandy. Trochę nie wiem, gdzie ona jest, ale chuj, przejdziemy się po całych jaskiniach. Zazwyczaj obok terenów wejściowych rozmieszczone są różnorakie biomy grzybkowe. Pierwszym z nich jest mozaika z grzybów, czyli jedna wielka mushroomowa sraka. Pierwszym mobem, którego bardzo szybko spotkamy w takich okolicach, jest zając. Świniopodobne stworzenie żyjące w grupach, nienawidzące tych, których posiadają mięso.
Jak to mięso?
Nie masz mięsa, prawda?
Nie.
To czemu do ciebie biegnę?
To mięso?
Spierdalamy! Tutaj jest już naprawdę giga ciemno. Baza toperzowa pieczara to teren skalny. Występują tutaj bazy toperze i całkiem sporo stalagmitów. Po przejściu zazwyczaj trzech biomów trafimy w końcu na sraczkowate pole, czyli centralny łącznik wszystkich biomów, na którym spotkamy między innymi stalagmity i ogromne ilości lightbulb, które zasilą nasze latarnie. Respią się też tutaj całkiem powszechne kopce ślimaków, które wpierdalają kamień.
I to wszystko?
Poza tym są naprawdę wkurwiające.
A ten wielki świniofuras?
To boss, którego na razie mamy w dupie. Teraz pójdziemy jedną z odnóg. Widzimy kolejny biom skalny, tym razem o wiele bezpieczniejszy, wypełniony w pizdu pancernymi skalnymi homarami, posiadającymi często kilka tysięcy H P. Totalnie nie opłaca się ich bić, bo tropią tylko kamień, krzemień i mięso, ale za to chętnie pomogą nam w klepie za jakąś skałkę. Tylko są naprawdę kurwa wolne. Na tej samej odnodze spotkaliśmy podziemne bagna, które tak naprawdę nie różnią się niczym od tych samych na powierzchni. Z tego co zauważyłem, znajduje się też tutaj przynajmniej jedna brązowa plama wypełniona lightbulbami. I teraz uwaga! Zaobserwowałem, że zawsze w każdych jaskiniach, w okolicach tych właśnie biomów łatwo wejść możemy w tak zwanego jaskiniowego siusiaka.
<laughs>
Zamkniesz się wreszcie! Jest to ogromny tunel prowadzący po prostu kurwa do niczego. Wracamy się teraz i pora na omówienie reszty biomów grzybowych. Różnica pomiędzy biomem każdego z czterech grzybów jest ogromna. Zielony biom ma małe zagęszczenie grzybowych drzew i jest po prostu pusty. Czerwony biom ma średnie zagęszczenie grzybowych drzew. Powszechne są jaskiniowe skały, a czasami spotkamy też gniazda plujących pająków, które to polecam po prostu unikać, gdyż są ekstremalnie wkurwiającymi gnidami. Niebieski biom posiada wysokie zagęszczenie grzybowych drzew oraz całkiem często spotykane gniazda wiszących, spuszczających się pająków. Lunarny biom to odnoga niebieskiego biomu z naprawdę różnoraką fauną i florą, a od niego odchodzi przejście do archiw. Akurat nie widzę za bardzo sensu lezienia tutaj, zrobimy to kiedy indziej. Byliśmy już tak naprawdę wszędzie oprócz ruin, ale tam też nie ma sensu na razie iść, bo nikt nie jest takim idiotą, aby się tam budować. Po drodze spotkaliśmy coś na zasadzie struktur spełnionych niezależnie od biomu, na przykład taką dziurkę z lightbulbami wokół. Na całej mapie są trzy takie, a w jednej z nich będzie malutki grzybek, który po ścięciu zamienia się w grzybuchę. Tego typu strukturą jest też wielka macka, która nic nam nie zrobi pod warunkiem, że jej nie jebniemy.
Jedna z nich prowadzi do atrium, więc są naprawdę ważne. Niestety nie znaleźliśmy hatcha, stworka podobnego do Chestera posiadającego również dziewięć slotów. Chodzi on za akwarium z rybką, które to spawni się na centralnym biomie, zazwyczaj w okolicach kamiennego turfu, ślimaków, stalagmitów i lightbulb. Myślę, że na tej mapie hatch jest dokładnie w tym miejscu, ale póki co jest zbyt daleko od nas, abyśmy po niego poszli. Ostatnim biomem, który musimy zwiedzić, będzie zdecydowanie ten najgorszy. Mowa o pajęczej grocie wypełnionej skałami i tymi zjebanymi, plującymi i pancernymi pająkami. Obfity on jest w ogromnej ilości kamienia, krzemienia i złota oraz fragmentów szkieletu potrzebnych do złożenia Fuel Weavera. Dobra, chyba znaleźliśmy bazę Wandy.
Ty, ale on jest od razu przy wejściu.
No.
To czemu łaziliśmy po tej całej jaskini?
Nie wiem. Czego chcecie? Amulet wskrzeszenia. Mamy tutaj zapłatę i ogólnie... Dobra, spierdalaj mi z tym. W zamian za amulet pójdziecie mi do ruin.